W zarządzaniu oczekiwaniami klientów funduszy inwestycyjnych najważniejsze jest to, aby przekazywać informacje zgodne z prawdą w sposób przejrzysty i zrozumiały dla odbiorców. I myślę, że to jest absolutnie fundamentalne i rynki światowe miały z tym duże problemy w ostatnich latach. Dotyczyło to właśnie szczególnie kwestii funduszy tak zwanych zielonych czy zrównoważonych, gdzie nie do końca te informacje były właśnie zgodne z prawdą albo zrozumiałe dla klientów. Ale to jest bardzo dobry przykład, który można odnieść w zasadzie do wszystkich klas aktywów i poszczególnych typów funduszy, niekoniecznie związanych z tymi kwestiami zrównoważonymi czy zielonymi. Jeżeli chodzi właśnie o regulacje związane z tymi kwestiami funduszy zielonych, zrównoważonych czy tym popularnym ESG, to oczywiście jest takie ryzyko, że wprowadzane regulacje nie do końca będą mogły znaleźć odzwierciedlenie w dostarczeniu realnej wartości dla inwestorów czy klientów. I tu z jednej strony oczywiście mamy ryzyko greenwashingu, czyli tego nadużycia, można powiedzieć, zaufania inwestorów do tych produktów, jeżeli chodzi o ich realne efekty, ale z drugiej strony są też ryzyka związane z tym, że chociażby część spółek nie jest w stanie wypełnić tych kryteriów związanych z raportowaniem swojego wpływu środowiskowego. I widzimy na przykład taki negatywny potencjalny trend, że duża część tych inwestycji zrównoważonych, czy tego popularnego, czy niepopularnego ESG, niestety jest lokowana poza granicami naszego kraju, bo tam znajdują się spółki, które są w stanie wypełnić te wymogi. I myślę, że to jest jedna z fundamentalnych słabości, które musimy w najbliższym czasie naprawić czy poprawić, aby nasz rynek mógł się w pełni rozwinąć w tym kontekście. Najlepszą drogą jest stosowanie najlepszych praktyk z tych rynków rozwiniętych, to znaczy ten trend związany właśnie z tymi klasami aktywów na świecie już ma kilka lat. Jeżeli chodzi o to, jak Polska nadgania, to wydaje się, że nie tylko w tym kontekście, ale w kontekście wielu innych trendów ten czas dotarcia tych nowości do Polski skraca się z czasem i w ostatnich latach też to widzieliśmy chociażby w kwestiach technologicznych i podobnie będzie w kwestii właśnie tych funduszy zrównoważonych. I stąd, tak jak powiedziałem, wydaje się, że kopiowanie, może to złe słowo, wzorowanie się na tych liderach, jeżeli chodzi właśnie o te najwyższe standardy, jest odpowiednią drogą i my właśnie w PZU TFI w ten sposób działamy.